Witam, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem, malutkim rozkładem, krótkim rozkładem. Czy teraz zmiana pracy jest dobrym pomysłem? Macie dwie karty wyboru, tutaj dokładnie widać te karty, więc prosiłabym, żebyście teraz tego wyboru dokonali. Natomiast dzisiaj na moim kanale ukazał się również film, czy przeprowadzka jest dobrym pomysłem, zmiana miejsca zamieszkania, oraz film, co masz teraz usłyszeć, taki już dłuższy, około 30 minut. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was też do tamtych treści zapraszam. No dobrze, to w takim razie zaczynamy. Wybierzcie jedną z tych opcji, albo słoń, albo tutaj mamy jakieś takie kosmiczne znaki, więc wybieramy opcję, czy dobrym pomysłem jest teraz zmienić pracę. No dobrze, moi drodzy, jedyneczka pierwsza. Może ja zabiorę to, bo tu mało miejsca dzisiaj mamy. Jedyneczka, słońce i ósemka ognia. Słońce i ósemka ognia to jest Wasza opcja do Waszego pytania. Moi drodzy, no co tutaj dużo mówić, słońce i ósemka ognia. Czyli generalnie tak, jeżeli czujesz, że to miejsce, w którym jesteś, nie jest dla Ciebie i się tam nie do końca komfortowo właśnie czujesz i nie do końca tak jest, jak chciałabyś, chciałbyś, no to masz otwarte drzwi, tak? Tylko pamiętajcie o jednym, żeby zawsze zmieniać pracę systematycznie. Czyli jeżeli masz już konkretną opcję i konkretną firmę i to już jest zaklepane, to dopiero wtedy rzucaj papierem, jak to się brzydko mówi, czy tam połóż ładnie papier na biurku w kadrach, a nie, że rzucasz papierem i dopiero szukasz nowej opcji. No nie, moi drodzy, to jest, że tak powiem, bardzo metodycznie niedobrze zrobione, dlatego że nieraz jest tak, że ktoś był tak pewny siebie, jakiś człowiek, że rzeczywiście tak zrobił, uważał, że znajdzie pracę bardzo szybko, a później okazało się, że nie do końca tak było i niestety, ale rachunki się same nie popłaciły. Więc moi drodzy, no robimy wszystko z głową w życiu, tak? Czy w tej opcji tutaj do tego czytania, czy w każdym innym temacie. Wszystko w życiu robi się z głową. Natomiast Ty tutaj masz zielone światło, jeżeli chodzi o zmianę pracy. Masz bardzo dobre karty. No słońce, karta spełnienia i ósemka ognia, też karta bardzo pozytywna, więc powiem Wam szczerze, że Nie do końca bym powiedziała, że tu są osoby, które, znaczy no inaczej, chciałam powiedzieć, dobrze, nic już nie mówię. Tak, macie zielone światło, macie tutaj odpowiedź tak do zmiany pracy. Uważam, że niektórzy z Was mogą nawet przy takich kartach trafić na pracę, która będzie o wiele lepsza od tej, którą macie obecnie. Czy z poziomu finansowego, czy z poziomu atmosfery między ludźmi, czy z poziomu doceniania Was na miejscu. Tutaj uważam, że jak najbardziej jest szansa na to, aby znaleźć po prostu lepszą pracę, lepiej wypłacalną, czy wynagradzaną, czy w ogóle lepszą w różnych aspektach. Więc tak, Wy macie do tego tematu odpowiedź tak. Przechodzimy sobie teraz do dwójeczki, czyli patrzymy na grupę z tą oto kartą. Bardzo kosmiczna karta. Dziewiątka powietrza i trójka wody. Powiem tak, na ten moment, na ten najbliższy moment, czyli można powiedzieć, że ten rok, nie do końca jest to dobry czas dla Was, dlatego że wpływy energetyczne akurat tak się pokazują, że nie do końca byłoby to dobre, chyba że znajdziesz pracę po znajomości. Wiecie, to tak brzmi być może niefajnie, ale po znajomości pracę w tym kontekście, że na przykład ktoś szuka do siebie do firmy i ci powie, słuchaj, przyjdź do nas, jest dla ciebie stanowisko. Albo jakiś kolega powie jakiejś koleżance, no czy tam komuś poczta pantoflowa zadziała w każdym bądź razie. Bo tutaj jest jakiś aspekt znajomości bądź znalezienia pracy poprzez kogoś właśnie, może nie bezpośrednio znajomego, ale jak może nie wiem, jakieś znajomości zadziałają, ale nie bezpośrednio, czyli na przykład Ty nie musisz znać tej osoby, tylko może tą osobę znać ktoś, kogo Ty znasz. No wiecie, są różne łańcuszki powiązań właśnie, jeżeli chodzi o takie sytuacje, więc jak najbardziej tutaj może to zadziałać, ale na ten moment nie uważam, żeby to dla Ciebie był dobry czas na to, żeby zmieniać pracę i szczerze, niektórzy z Was wewnętrznie to czują. Niektórzy z Was sami z siebie czują, że to nie jest ten czas i że nie do końca to by było teraz dla Was korzystne. Tak jak mówię, no nie ten czas, czyli co mam na myśli? Na pewno do końca roku, dlatego że mamy już końcówkę października, listopad, grudzień został, więc z założenia to nie są dobre miesiące na znalezienie pracy, bo pod koniec roku to raczej procentowo mniej się takich robi konkretnych kroków, natomiast no różnie bywa, prawda? To są indywidualne kwestie z drugiej strony, ale dla Was nie do końca jest to dobry czas, żeby teraz robić sobie takie rewolucje w życiu, takie przewroty, dlatego że Takie wpływy macie energetyczne. Chyba że ktoś konkretnie przyjdzie i powie Ci stanowisko i to będzie jakoś tam po znajomości, po jakichś tam Twoich kontaktach właśnie w trójce wody, no to wtedy powiedzmy, można się zastanowić, ale żeby tak chodzić samemu i szukać, to nie do końca są dobre wpływy. Być może nie znalazłbyś teraz takiej dla siebie dobrej propozycji, albo poszedłbyś w coś, powiedzmy, no, z gorszego niż masz teraz. A po znajomości to chodzi mi o to, że być może ktoś z Twoich znajomych kogoś szuka, albo coś słyszał, że ktoś szuka. No wiecie, jak to jest. Takimi drogami jak najbardziej się też pracę znajduje. Natomiast nie do końca. Jeżeli miałabym konkretnie odpowiedzieć, czy tak, czy nie, no to teraz uważam, że do końca roku dla Ciebie nie do końca jest dobry czas, żeby po prostu szukać nowego zajęcia i nowego zatrudnienia. No tak przynajmniej karty pokazały. Jeżeli Ty się z tym identyfikujesz, no to jest to dla Ciebie. Natomiast jeżeli nie czujesz tego, no to być może ta odpowiedź wcale nie jest dla Ciebie. Pamiętajcie, że musicie i tak słuchać siebie od wewnątrz, tak? Tam masz odpowiedź, tam masz intuicję, ona Ci podpowie. Karty mogą z Tobą rezonować, nie muszą. Jeżeli czujesz, że chcesz, czujesz, że to jest dobry czas, to dla Ciebie jest to dobry czas, prawda? Z założenia powinieneś być pewny na tyle, żeby nie pytać o to karty, bo wtedy widać, że byś się tutaj opierał na sobie, na swoim wnętrzu i na swojej intuicji. Natomiast dla pozostałych tutaj odpowiedź nie do końca roku, tak karty Wam pokazały. Moi drodzy, dobrze, w takim razie to by było na tyle. Zapraszam Was też na te dwa pozostałe filmy, czyli czy jest dobry czas teraz na przeprowadzkę, tam też było opcjonalnie, oraz też taki większy rozkład, około 30 minut, co masz usłyszeć. Więc te dwa filmy dzisiaj, poza tym jeszcze dwa filmy były nagrane. No i co? Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę lub komentarze, albo i to, i to, jeżeli macie ochotę zostawić ślad po sobie tutaj pod tym czytaniem na tym kanale. No i co? I dziękuję bardzo, że jesteście ze mną, że piszecie do mnie, że zostawiacie lajki, że piszecie komentarze. To jest bardzo miłe i to jest bardzo takie też motywujące dla mnie. No i co? Do usłyszenia jutro. Pozdrawiam. Oliana.